Dostęp do aborcji w Unia Europejska. Europosłowie zdecydowali powszechny dostęp do aborcji. Tego domaga się Europarlament. W czwartek europosłowie poparli rezolucję dotyczącą powszechnego dostępu do aborcji. W związku z tym Europarlament wzywa wszystkie państwa członkowskie do zapewnienia powszechnego dostępu do bezpiecznej i legalnej aborcji. Europosłowie poparli rezolucję autorstwa chorwackiego eurodeputowanego reprezentującego frakcję socjaldemokratów Predraga Maticia, która stwierdza, że prawo do zdrowia, w szczególności prawa do zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego SRHR, jest podstawowym filarem praw kobiet i równości płci, którego nie można osłabić ani w żaden sposób znieść. Zagłosowało 378 posłów, przeciwko 255, wstrzymało się 42. Według Parlamentu Europejskiego, łamanie SRHR kobiet jest formą przemocy wobec kobiet i dziewcząt i utrudnia postęp w kierunku równości płci. W związku z tym europosłowie wezwali wszystkie państwa członkowskie Unia Europejska do zapewnienia powszechnego dostępu do bezpiecznej i legalnej aborcji oraz zagwarantowania, że aborcja na żądanie jest legalna na wczesnym etapie ciąży i później, gdy zdrowie ciężarnej jest zagrożone. Mazurek komentuje. Komentując wynik głosowania, europosłanka PiS Beata Mazurek napisała na Twitterze Parlamentu Europejskiego za rezolucją Maticia zdrowie seksualne i reprodukcyjne oraz prawa w tej dziedzinie w Unia Europejska w kontekście zdrowia kobiet. Raport przesiąknięty jest ideologią gender, postulatami forsowanymi przez lobby LGBT i stwierdzeniem, że aborcja jest prawem człowieka. Szaleństwo. Wcześniej, w oświadczeniu wystosowanym do wszystkich europarlamentarzystów, o odrzucenie rezolucji apelował przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Stanisław Gądecki. Aborcja zawsze jest pogwałceniem fundamentalnego prawa człowieka do życia, tym bardziej odrażającym, że dotyczy życia człowieka najsłabszego i całkowicie bezbronnego. Jest więc przejawem najbardziej niesprawiedliwej dyskryminacji. Sama prawna legalizacja aborcji głęboko zniekształca życie społeczne, a cóż dopiero uznanie jej za podstawową usługę opieki zdrowotnej, ocenił arcybiskup.